Siemano, z tej strony Cyfer, a to jest Minecraft UHC, ale villagery sprzedają nowe, specjalne, customowe miecze. Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Okej, let's kill the whole bitch! Dzień dobry, moi drodzy, witam z tej strony Cyfer, a ze mną dzisiaj wyjątkowo jest jeden z widzów, bo ze mną jest dzisiaj Warkosa, przywitaj się ładnie, pięknie.
Siemanko.
Warkosa gra dzisiaj ze mną razem w teamie, słuchajcie, ponieważ robimy eksperymentalne duo rozgrywkę Minecrafta UHC i mamy taką sobie tutaj ekipkę. Powiem wam w dodatku, dodatkową rzecz, okej, nieważne, że będziemy grać pewnie dzisiaj z dwie przynajmniej rundki. I co wam jeszcze mogę powiedzieć, żebyście zostawili łapę w górę, jeśli chcecie UHC na tym kanale oglądać regularnie. Mamy dzisiaj, słuchajcie, jajka villagerów. Ja go nie będę zużywał, to jajko respi specjalnego villagera, którego wam pokazałem przed chwilą, który daje nam nowe customowe przedmioty. Także jak masz jakiś pomysł na nowe itemy, to pisz w komentarzu. A w tym czasie najważniejsze rzeczy, czyli piec hutniczy, must have po prostu. My się w ogóle spotkamy później, nie? Na razie, że tak powiem, explore, wydaje mi się, nie? Mam już wszystko na kilo, więc ja robię kilo, ty zachowaj jajo, żebyśmy później sobie miecze mogli wziąć. Ja respię go oczywiście i biorę sobie, kurde, lucky pick. Okej, mam szczęśliwy kilo, że tak powiem. I kurde, ziomek mi jeszcze nawet zostawił emerald, czaisz? Że to jest takie, że ej, dajesz mu emeralda, on ci chyba go oddaje. Przynajmniej tak to widziałem w tym momencie, okej. Ja nie narzekam, nie? Czy coś takiego. Dobra, tarcza wikinga, kurde, topór. No i co? I lecę, kurde, bele pod ziemię chyba zaraz, nie? Bo, kurczę, co mamy jeszcze do szukania ewentualnie? Trzcina tutaj jest, wezmę sobie też w razie czego jedną. I wiesz co, tak sobie teraz skojarzyłem, że pod ziemią może być skóra do zdobycia. W sensie książki.
A.
A druga sprawa, przeglądałeś może wioskę, czy nie ma gdzieś Liberianów?
Nie.
Dobra.
O, też mam.
Nożyce są, lecymy, kurde bele z tym. Manszaftów jest generalnie więcej w sensie tutaj, bo jest zwiększone generalnie tych struktur, tak jak już powiedziałem wcześniej. Stwierdziłem, że nie będziemy, kurde, łazić, wiecie, po pełnym świecie, szczególnie, że są te minusowe kratki. I to, no, osobiście mnie przyprawia o, kurde, nieraz napady, kurde, agresji podczas grania minigier, bo kopanie się na minusowych poziomach, jak na graniu na jakimś SMP czy na jakimś innym serwerze jest spoko, to podczas grania UHC jest to absolutnie wkurzające. I z tej racji właśnie są też dodatkowe struktury na mapie, żeby trochę, powiedzmy, no nie wiem, zrekompensować to wszystko, czyli ten czas stracony na łażenie po tych niższych poziomach. I ja myślę, że to jest całkiem, całkiem tak 1 do 1, powiedzmy, uczciwe, nie? Dobra, ja sobie zbieram jeszcze tych pajęczyn, bo kurde bele mam tego całkiem sporo, powiem ci. I nie wiem, czy to nie jest, kurde, mineshaft, który się wygenerował sam z siebie, kurde, ogólnie. Bo niektóre tutaj są oczywiście same z siebie. Dobra, ja jeszcze muszę nie szarżować aż tak bardzo z głosem swoją drogą. Bo zaraz za nie mówię, kurde, po raz kolejny. Widzowie, a wy swoją drogą łapka w górę, kurde, lebele. Wracam, że tak powiem, do zdrowia. Przeziębionko odpuściło w końcu w większym stopniu. Głos zacząłem jakkolwiek odzyskiwać, także plus jedna łapka w górę to minus jeden krzyczący cyfer, ale mówiący normalnie. A w tym czasie ja lecę, kurde, szukać tych wagoników jakiś, kurde, ja bym se koksa przygarnął. O kurde, o kurde, ale znalazłem miejsce. Ale kanion, ja pierdyle.
Wow.
Co, dobry?
Wiesz co, dużo miejsca widzę pustego jest i widzę złoto, kurde bele, na dole, więc schodzę. Tu się da pokopać, coś czuję. Jak tu nikogo nie ma, kurde, to tu będzie dosyć rzeczy. Więc ja tutaj idę kopać, zaraz przepalamy, nie?
Nick.
Widzisz mój nick? Gdzie?
Za tobą.
O, siema! Dobra, słuchaj, robimy teraz tak. Masz drzwi, to jest deal. Masz, kurde, drewno.
O.
Będzie ci potrzebno. Ja tu sobie przepalam złoto od razu. Cyk. I robię sobie piecyk na żelazo. I co? I przepalamy. Widzowie drodzy, za 2 minuty, no tak lepiej, żebyście kończyli już kopać, wam powiem, bo możecie się obudzić z ręką w nocniku, tyle powiem. Dobra, daj mi tą książkę, to ja zrobię nam enchant.
Masz?
Dobra, i co? I w sumie możesz tu villagera zrespić. Dobra, ja w sumie to nic więcej nie kupię, no bo mógłbym teoretycznie drugi miecz i sobie Sharpa 3 zrobić, ale ciul w to. Ja lecę tak, lecę klata, lecę spodnie, enchancik, prot 1, prot 1. Masz lapis, trzymaj.
Dobra.
Jest procik. Teraz wiesz co? Przepalam i tej kowadło zrobię zaraz.
Dobra.
O, ja mam wodę w tym kubku, fuck! Włożyłem sobie rękę do kubka, zawsze sprawdzam, jaki mam poziom, kurde, tego napoju.
Ja.
Czy jeszcze coś mam i sobie władowałem palce, kurde, w wodę.
Dobra.
A nie, czekaj, 5 sztuk mam, dobra, trzymaj.
Derka.
Ty, ja tak sobie myślę, a nie, my strzał i tak nie mamy.
No, chyba że robimy szybko trade.
Kurde, ty, bez kitu, dawaj do wioski idziemy. Ty, to trzeba by ten, flinty zdobyć, kurde, ja mam jeden.
Zero, ale mogę zaraz mieć.
Dobra, czekaj, ja ci ubezpieczam. Kilofem z tym, z fortunką kop, pamiętaj. Jest większa szansa, nie? Na wylecenie flintu. O, jest, mam! Git.
Dobra, to chodź.
Drewno sobie tylko pozbieram, bo ja nie mam. No, bier robotę, bier robotę. No, bier tę robotę. No, robotę nie do łóżka.
Jest PvP?
Jest PvP, jest PvP, więc uważaj. Wycofaj się do mnie, kurde. Czekaj, bo te villagery, nie wiem, czemu one non stop śpią. Halo, proszę nie spać. No to one nie chcą roboty. Coś się pobugowało, kurde, z nimi, bo one spać chcą. Dobra, trudno, nie skorzystamy z ich pomocy w takim razie. No trudno, nie mamy łuku. Dobra, lecymy, kurde. Lecymy, czekaj, border jest z tej strony. Ja bym w sumie szedł, wiesz co, przy borderze tak może. Będzie na pewno bezpieczniej niż jakbyśmy wybiegli na sam środek. Dobrze, że jeszcze ta absorpcja jest, nie? Na start trochę serduszek, kurde, więcej. O, tu było coś klepane. O, itemy leżą! Słuchaj, ubezpieczaj mnie, ubezpieczaj mnie. Jakieś itemy, czekaj, diaksowe, enchantowane, o kurde!
O!
A czekaj, nie, to żelazne, enchantowane, ale te diaksowe mam dla ciebie, czekaj, łap.
Ktoś O.
Łap, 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 ubieraj.
O kurde, ktoś sobie nie zlutował.
Kurde, lebele, albo zlutował i ma lepsze.
Albo tak.
Wiesz, albo, albo, kurde.
Czekaj, bo widzę Skybase'a gdzieś tam. O, typy są przed nami. Mają Moonlight Sworda też. Będziemy mieli dla ciebie, jeśli ich pokonamy. Na górce ktoś jest i to jest Alex jakiś. Tylko uważaj, bo tutaj cave jest z tego, co widzę z wodą. Dobra, to jesteś tutaj. I ten Alex chyba jest sam, ty, to mamy kurde szansę. Dobra, kurde lebele, uważaj, uważaj. Tam chyba jakiś lava bucket, aha. Dobra, podpalonet. Pyk. Kurde lebele. Ty, chłop nie obrywa od ognia? Czy mi się wydawało?
Co jest chłop?
O kurde. Ty, mi się wydawało, czy on od ognia nie obrywał?
No nie obrywa.
O kurde, koksa miał, czyli. Dobra, czekaj. O, uważaj! Kubos, Jowku!
Cofnąć trzeba będzie. O, WKP, bo ma set.
Dobra, cofaj. Cofaj, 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 cofaj. Nie bij się tam między nimi. Niech się chłopaki obijają nawzajem.
O, co?
No, uważaj, żebyś mnie nie hitował. Wark. Uważaj, trzędę.
Dobra, go.
Jest, leży.
Nice, nice.
Dobra, zjem rewka dla absorpcji. Czekaj, bo on miecz dropnął. Pytanie, jaki miał. Sharp 3! O kurde.
Nice. To bierz, bierz, bierz.
Uważaj, uważaj, plecy! Dobra. Problem taki jest, że kurde nie mam tu fajera na tym mieczu, nie? Ale dobra, z Tomkiem i tak nie będzie mi jakiś fajer potrzebny.
Noka.
O! To jest kurde zarąbiste. Ty, w ogóle cała absorpcja się odnawia, jak zjesz refa. O kurde. Czaisz motyw? Ja pierdyle, ty, polecam refile se zażerać.
Linowa.
Jak masz absorpcję ten, to jedz refa.
Dobra, uwaga.
Dobra, ja se odnowię też. O nie, nie odnowiło mi teraz. Fuck. O kurde.
Nie wiem, Kuba zostaw.
Dostaję oklep. Czekaj, bo potrzebuję też pomocy tutaj.
Czekaj, ja bym od nich uciekł.
Kurde bele, ja nie dam rady uciec, jak mnie zaraz nie uratujesz. Fuck! I padłem.
Fuck.
No i mamy, kurde, patrzcie, jeden kurde na dwóch. Leci tutaj potężny kurde mango. Ja pierdyle, ej. A nie, dobra, ja myślałem, że mango kurde z dwoma się bija, to było w drugą stronę. No kurde lebele. No co powiem, słuchajcie, border tepa niestety na spawna, <laughs> polecam uważać na niego bardzo. Mamy kurde bele jeszcze trzech zawodników chyba, z tego co widzę. No aczkolwiek, nie wiem, czy nie ma tutaj jeszcze jakiejś osoby gdzieś na dole. Musiałbym się rozejrzeć. Panowie, jedna ważna sprawa. Obecnie koniec teamingu. Aczkolwiek Kubos tutaj, no wjeżdża, taran jedzie, kurde, patrz. Adameku tylko ucieka, kurde lebele. No tak to z Kubosem nigdy nie wygrasz.
I tutaj zaraz będzie, kurde, hitting, zaraz będzie rozpadnięcie. Nie no, chłop by mógł się chociaż przeciwstawić, zadać jakieś obrażenia, nie wiem, postawić pajęczynę, a to jest, kurde, tylko i wyłącznie uciekanie, słuchajcie. No to nie ma racji bytu. Z tym to Kubos sobie poradzi, kurczę blade, chociaż tutaj pięknie poszła woda, kurde, spowolniła Kubosa. Aczkolwiek, no patrzcie to, on nawet mu nie może zadać obrażeń żadnych. Lawą podlewa go Kubos. No i to chyba będzie, słuchajcie, finał, w którym Kubos zwyciężył z tym przeciwnikiem. Kubos, co ty, kurde lebele, robisz? To jakieś aura miecza jest robiona normalnie. Objazdy dookoła przeciwnika. On próbuje go lawą zalać, serio. Ta walka wygląda bajecznie. What the fuck? Co to będzie, moi drodzy? Co to będzie? Mamy, kurde bele, zamkniętego w pułapce. Kubos go, kurde bele, próbuje w jakiś dziwny sposób pokonać. <laughs> O, i kurde, padł od łapki, no nie. Okej, słuchajcie, co powiem. Mamy tutaj tepa wszystkich. Dziękuję bardzo za wzięcie udziału w rozgrywce, tutaj każdemu obecnemu.